U.
No ty mendo głupia.
U, grubo.
No co wy robicie? No co wy odwalacie?
Grubo.
No co?
No co ty robisz?
<laughs> No co?
Ale coś się stało?
No, no, no co?
No co?
No i tak z nią nie jesteś, tak? To zaopiekowałem się.
A to nie jest powód, że z nią śpisz, tak?
Czarny czach, czarne słońce, czarny Balenciagi, Dolce. Ile suko bym ci dał, żeby móc zapomnieć. Nie fitujesz ze mną, mała byłaś jak te sprane trampki. Nic już teraz nas nie łączy, na mych nogach mam wetmansy, wiesz. Mogliśmy zwiedzić cały świat we dwoje, a po tobie w moim sercu.
Siema, jestem Marek. W dniu dzisiejszym nagramy sobie w końcu film z kozami. Cały ten film będzie poświęcony dla kóz, ponieważ przy ostatnich filmach, które były dosyć nieprzyjemne i martwiące dla mnie, czas nagrać coś bardzo pozytywnego, ponieważ dzisiaj nasze kozy poznają moje miasto.
Może...
Nagrywamy.
Co jest?
No i co z tego? Ale mógłbyś mnie podwieźć na chwilkę do sklepu?
Ale ja my zaraz nagrywamy, jestem zajęty.
Teraz nagrywamy w zasadzie.
No ale to zajmie tylko chwilkę.
Marek.
Idź stąd.
Ale tylko chwilkę.
Daj nam nagrać film, tak?
A jaki film? Po co w ogóle?
No teraz nie mogę, no.
No ale tylko chwilkę.
No nagrywamy.
I wy i tak długo będziecie nagrywać, później mi wszystkie sklepy zamkną, a potrzebuję tylko do jednego. No chodź na chwilkę, chodź.
Mogę iść z nią?
No kurde, no tak się nie robi, no.
Marek,
Dobra, poczekaj, pójdę z nią na chwilę i wrócę.
chwilkę, naprawdę.
Co ty chcesz z tego sklepu?
Do, do, do apteki.
Ale po co do apteki? Co ty, co ty chora jesteś?
Nie, na szczęście nie, ale...
No to po co do apteki chcesz?
No bo no chciałam zrobić pranka.
Ale komu?
No kamerzyście.
No i co z tej apteki potrzebujesz?
Test ciążowy.
Co chcesz mu powiedzieć, że w ciąży jesteś?
No, jakoś to się tam jeszcze wymyśli, ale myślę, że to byłby dobry prank. Co ty na to?
No nie wiem, no zapytam się Marka, czy, czy mogę jechać, nie?
Ale nie mów mu też o tym. Też będzie zaskoczony. Chociaż w sumie. Nie, no Marek chyba raczej może wiedzieć.
Dobra, okej.
Niech się nie stresuje chłopak.
Ty Marek, mogę pojechać z nią do tego sklepu?
No nie, no człowieku, wiesz, która jest godzina?
Proszę. No Marek!
No ale Marek!
No wszystkie sklepy mi zamknął.
Jest godzina siedemnasta trzynaście dokładnie. O, zobacz, widzisz?
No dlaczego taki jesteś?
No nie ma opcji, ja muszę nagrać film, czaisz?
No ja muszę iść do sklepu, zaraz mi wszystkie zamkną.
No ale rozumiesz, że ja nie mam filmów nagranych? Kto ma mi kamerę trzymać, jak nie on?
Sam możesz z ręki na przykład.
Nie, nie będę nagrywał z ręki. Jeszcze nie nagrywamy.
No ale możesz ponagrywać te kozy na przykład. Zobacz, jakieś śliczne. Boże, jakie one są słodziutkie.
Dobra, nie i tyle. Ja muszę nagrać film, tak? I ciebie nie chcę w tym filmie. Czaisz?
Dlaczego?
Dobra, Karolina, ja faktycznie, no nie mogę cię zawieźć, no. Muszę nagrywać, tak?
Odejdzie stąd dziewczyno, czy nie?
Taki jesteś?
No ale, no...
Z ciebie frajer.
Ale czemu ze mnie, no...
I dobrze, co, kręcimy dalej w takim razie.
No Marek, ty...
Dobra.
Ja wiesz, co ona w ogóle mówiła? Że, że jest z nim w ciąży.
Mam wrażenie, że nagrywasz cały czas.
No, a co, nie mogę?
No nie nagrywaj tego, o co chodzi?
No bo ona chce iść po test ciążowy.
Ale co, przespała się z nim?
No, no chyba nie, no ale pranka chcę mu zrobić.
Aha. Aha, pranka, że się z nim przespała, tak?
Tak.
I że mają dziecko.
<laughs> No, że będą mieli <laughs> dopiero.
To co, zmieniamy scenariusz?
To co, mam z nim jechać w końcu?
No pojedź z nią i ją nagraj.
No dobra, ale...
No i zrobimy to tak, że ja prowadzę film. Będzie beka z niej przynajmniej.
Okej. <laughs> Okay. Dobra, to co, lecimy?
Nie no, to czekaj, ja nagram.
To ja, to ja idę po nią.
Ja nagram wszystko.
No dobra.
Także wiesz, co masz robić.
No, no pójdę do niej i pojadę z nią.
Leć do niej, powiedz jej, że jednak z nią pojedziesz i zabierz ją i nagrywaj wszystko, co robi. Od początku do końca.
Dobra. Ale co, tak mam w dół kamerę trzymać, czy tak normalnie ją nagrywać?
Yy, tak jak zwykle.
Aha.
Zwykle trzymasz tak, no to trzymaj tak, żeby po prostu nie spodziewała się, że ktoś ją nagrywa. I wiesz co, wydaje mi się, że ten prank to jest jakiś podstęp.
Co? Ale jaki podstęp?
Bo co ona powiedziała, że chce zrobić pranka.
No, że chcę zrobić pranka, no a co myślisz, że faktycznie w ciąży z nim jest?
Ale po cholerę. Ale po co ona chce robić pranka?
No nie wiem, no, że fajny film wyszedł, tak?
Ale ona nie nagrywa tego. W tym rzecz.
No ty, faktycznie. Nie pomyślałem o tym nawet.
O co chodzi?
No dobra, to ja lecę po nią i, i jadę.
Ale my ją nagramy.
No nagramy.
Skoro i tak jest puszczalską szmatą, no to w sumie nic się w jej życiu nie zmieni. Leć do niej, powiedz jej, o co chodzi. Chętnie bym z wami pojechał, ale to będzie dosyć podejrzane.
Dobra, to lecimy.
To leć, leć.
Ty, Karolina, jednak się zgodził, ale musimy szybko to zrobić, nie? Bo trzeba ten film skończyć.
No dobra.
To dawaj, zakładaj buty i lecimy.
Jednak jedziecie, tak?
Tak, tak, lecimy, Marek.
Dobra, to ja na ciebie czekam.
Dobra, piki.
Czym jedziecie?
Jaguarem.
Okej.
Jaka to ma być apteka dokładnie?
A co za różnica? Apteka to apteka.
No nie wiem.
Chyba jak najbliższa.
A wytłumaczysz mi, jak chcesz to zrobić? Że go wkręcić? Przecież taki test to trzeba, wiesz, w ciąży być, nie?
Hmm. Moja ciocia chyba jest w ciąży teraz. Poproszę ją, żeby zrobiła.
Aha, no dobra, no jak chcesz.
Tylko jak mu teraz wcisnąć kit, że niby spaliśmy, kiedy nigdy w życiu nic takiego nie miało miejsca.
No to, to, to wiesz, ja już nie, nie ingeruję w to, nie? Co tam się działo.
Ale jego reakcja może być dobra.
Do najbliższej apteki, tak?
No tak.
Karolina ma iść z tobą?
Nie, po co? Poradzę sobie. Czekaj tu.
Dobra, ja pójdę i tak z tobą, bo ja nie mam co robić w sumie w tym aucie. A jak ty w ogóle chcesz mu to wyjaśnić, nie? Że, że co, że cię wiatr zapylił, czy co?
Nie wiem, będzie spał skasowany. Podejdę do niego, jak się będzie budził, czy coś w tym stylu. Coś się wymyśli. Dzień dobry, poproszę dwa testy ciążowe.
Różne czy takie same?
A jest jakaś różnica?
Są strumieniowe, są płytkowe.
Dobra, weź dwa różne, żeby wiarygodne było.
Dobrze, to dwa różne.
Dobra, to co teraz? Lecimy do tej twojej ciotki, tak?
No tak.
Daleko stąd mieszka?
Nie, tutaj zobacz.
Ale ty na pewno chcesz to robić?
No, no czemu nie? To jest tylko prank, luzuj.
Ale ty twierdzisz, że naprawdę z nim spałaś, tak?
No oczywiście, że nie. Bez przesady. Za kogo ty mnie masz?
To ja nie wiem jak ty... To jak ty mu to wytłumaczysz w ogóle?
No mówię ci, będzie spał.
Że co, że po pijaku, czy co?
No coś w tym stylu. Przecież zobacz, ile on pije. Zobacz, ile piw kupił ostatnio.
Dobra, dobra, ile, ile będę musiał na siebie tutaj czekać?
Nie wiem, z pięć dziesięć minut. Max. Ile na to się czeka w ogóle?
Dobra, to...
Nigdy w życiu czegoś takiego nie robiłem. Nawet nie widziałem.
Dobra, i, idź zrób te testy i, i wracamy, tak?
Wynik po trzech minutach. No, także git.
Dobra, leć. Słuchajcie, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale jest grubo, nie? Ja się w to nie będę ogólnie wtrącał, ja tylko tutaj nagrywam. Także zobaczymy, co Marek na to wszystko powie. O, idzie. Masz to?
No jestem, jestem.
Ale masz to?
No proszę.
Ja pierdzielę.
Idealnie.
Przegięcie.
I co?
To co, lecimy do Marka, tak?
Dałbyś się na to nabrać? No ja bym się dała.
Ale wiesz, że nam trochę zeszło czasu. Jak ja teraz z Markiem zdążę ten film nagrać?
Zdążysz spokojnie.
No trochę czasu się zeszło, nie?
No dla takiego czegoś, no kurde.
Ale ja nie rozumiem, jak ty chcesz go w to wkręcić, nie? Chyba że coś masz na sumieniu, nie?
No nie mam nic, ale kurczę, no zobacz, ile on piw kupił. Co za problem mu wkręci, że zrobił coś po pijaku. No widziałeś, kurczę, przedpokój?
<clears throat> Dobra, ja muszę szybko lecieć, nagrywać z Markiem, a, a ty sobie rób co tam chcesz, nie? Nie wiem, yy, jak ty chcesz go wkręcić, no, no spoko, nie? Marek, Marek, już jestem.
No. No.
Dobra, mogę to nagrywać?
A co nagrywać?
No słuchaj, nie uwierzysz, co ona zrobiła. Pojechałem z nią do apteki, kupiła test ciążowy, po czym kazała się zawieźć do ciotki, bo ciotka ponoć w ciąży jest, nie wnikam. Czekałem na nią i wróciła z testem wypełnionym.
Także chcesz powiedzieć, że ona pojechała do apteki, a później pojechała y, do ciotki i żeby wyszedł wynik pozytywny.
Do jakiejś ciotki. Tak, która jest w ciąży. Tak.
I teraz komu ona chce to pokazać? Mi czy jemu?
Nie no, chcę, znaczy no mówi, że nie spała z kamerzystą. Nie wiem, czy jej wierzyć, ale...
A, czyli chce kamerzyście to pokazać.
Tak, chcę kamerzyście, nie?
A po cholerę.
No, no chcę go wrobić chyba, nie? Że, że w ciąży jest jakiś prank zrobić na nim.
Aha, to mówimy kamerzyście czy nie?
No nie, no to już jak chce robić mu pranka, to niech robi, nie? Co ty o tym myślisz?
Wiesz, bo zależy, czy ten się wkręci, czy nie.
No wkręci się, bo ona chce... Jak on będzie pijany, widziałeś, ile on piw kupił, nie?
Co jak będzie pijany?
No jak będzie pijany, to chcę mu o tym powiedzieć. On pomyśli, że wiesz, że, że spał z nią może, nie?
Dobra, a ty dzisiaj gdzieś wychodzisz?
No, no będę wychodził wieczorem.
A, mógłbyś zostać? Ale trzeba sytuację monitorować po prostu.
No, no nie wiem, no umówiłem się.
Weź tam do niej od czasu do czasu podejdź i spytaj się, co ona robi dalej i dalej, żeby po prostu wiedzieć, co się dzieje.
No dobra.
No bo ona chyba jakąś grubą akcję szykuje. Tylko pytanie, czy ona mi chce ten test pokazać, czy jemu?
Słuchaj, mówi, że cały czas, że kamerzyście chce pokazać.
A, czyli kamerzyście.
Nie. No kamerzyście. A może specjalnie tak mówi?
No dobra, no to w takim razie musimy poczekać, aż kamerzysta wróci z kolei.
A ty w ogóle z nią spałeś?
Ja?
No, no bo to jest pytanie, wiesz.
Hmm.
Mówi, że z kamerzystą nie spała, a z tobą?
Też nie. To co? W takim razie czekamy na kamerzystę i nie mów mu nic.
No dobra, okej.
Nie mów tego nikomu po prostu. Ja zastanowię się, jak dalej to rozegrać.
Okej, dobra. Marek.
Wystarczająco dobre tło?
No super jest.
Koza śnieżna, tak? E, stwierdziłem, że robimy zupełnie inaczej to wszystko.
Koza śnieżna?
E, dzwonię do kamerzysty, bo to jest istotne, za ile on tutaj będzie. Halo?
Halo, no?
No, kiedy będziesz?
No za piętnaście minut.
Dobra, to czekamy. No, tyle chciałem wiedzieć, e, ponieważ stwierdziłem, że powiemy mu, że ona lata z testem ciążowym i mówi coś o dziecku.
Ale co, bez kitu chcesz mu to mówić?
Tak.
To już nie będzie prank przecież.
Ale ja nie wiem, do czego dąży ta dziewczyna, tak?
No ale to co, to on będzie musiał tak szybko browarka machnąć i że niby jest pijany, tak?
Ale to jest nieistotne, co ona tam sobie wymyśliła. My po prostu jemu powiemy, że lata z jakimś autentycznym testem ciążowym, tak? I on się już na to wszystko nakręci, zanim ona mu to powie.
Aha.
Wiem, że to jest dla ciebie zbyt y, wyolbrzymiona logika, ale y, normalni ludzie to chyba zrozumieją, którzy będą oglądać nasze dzisiejsze poczynania.
Dobra.
No także podsumowując to, co robimy, po prostu czekamy na kamerzystę, aż wróci do nas i mówimy mu, że Karolinka lata cały czas testem ciążowym i że prawdopodobnie jest z nim w ciąży.
Dobra, to wracamy jak, jak on przyjedzie, co?
Dobra.
Dokładnie.
Co tam?
Widzę, że już przygotowałeś się na nagrywanie.
No zauważyłem, że stoicie z kamerą, co jest?
No, sytuacja wygląda w następujący sposób. Karolinka, wiesz która?
No trudno, żebym nie wiedział.
Dobra, i ona cały dzień dzisiaj lata z testem ciążowym, pozytywnym testem ciążowym i podobno będziesz miał dziecko.
Ja?
No.
Z nią będę mieć dziecko?
No tak, bo była taka sytuacja, że ona podchodzi do nas i prosi go, żeby ten ją zawiózł do apteki.
Że, że ja?
I ona pojechała do apteki, kupiła tam test ciążowy, zrobiła go sobie i wyszedł jej pozytywny.
No wiesz, Marek, rzeczywiście mogła być taka sytuacja.
Jak sytuacja?
No taka, że wiesz.
Ty robiłeś coś z nią?
Co?
Czy nie pamiętasz?
Co?
Co?
No powiedz coś.
No rzeczywiście mogła być taka sytuacja, że jest ze mną w ciąży.
Że ona jest tam w ciąży?
No nie wiem, no jeżeli ty mówisz, że tak jest, no to rzeczywiście...
Ty człowieku nie masz wstydu?
No ale o co ci chodzi? No przecież, przecież mówiłeś, że, że jest ze mną w ciąży i jakoś nie miałeś z tym wcześniej problemu.
Że ona pewnie sfałszowała ten test ciążowy.
Dlaczego miałaby sfałszować? No, no mówię ci, że, że najprawdopodobniej nie, no.
Aha. Czy chcesz mi powiedzieć, że przespałeś się z moją dziewczyną?
No nie pamiętam pewnej imprezy, no i być może była taka sytuacja, no.
Prawda jest taka, że ona sfejkowała ten test ciążowy, pojechała do ciotki i ciotka jej zrobiła. A ty teraz chcesz mi powiedzieć, że ty z nią spałeś rzeczywiście? No ja cię chyba rozniosę, człowieku, no.
No dobra, uspokój się, to też nie jest potwierdzone, tak? Ja nie wiem, czy z nią spałem.
No jak to nie jest potwierdzone? No chyba nie potrafisz nad sobą opanować?
No nie wiem, czy z nią... Nie wiem, czy z nią spałem, Marek, tak?
Z moją dziewczyną!
Ostatnio mnie poniosło i no nie wiem, czy z nią spałem, czy nie spałem.
No co za debil.
Zresztą to już nie jest twoja dziewczyna, tak?
Ale no człowieku, ile dni minęło? Trzy dni?
No dobra, uspo- uspokój się, uspokój, trzeba to wyjaśnić, tak?
Trzy dni?
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy z nią jestem w ciąży. Znaczy, czy ona jest ze mną w ciąży.
Dobra.
No nie jesteś, bo
Dobra.
To, dobra, to
sfejkowała ten test ciążowy, idioto.
No dobra, no to sfejkowała, okej, okej, sfejkowała, tak?
dawaj lecimy. Dobra.
Wszystko, no okej, chodź, chodź,
No tak.
Dobra.
porozmawiamy. No co tak stoisz, no Marek, jak wryty? No, o co chodzi? No nie jest ze mną w ciąży, na pewno, Marek, spokojnie, easy. Ty, wkręcają mnie, nie?
No, na pewno cię wkręca. Ty z nią spałeś czy nie?
Tu, w życiu z nią nie spałem.
No, słuchaj mnie, a zastanawia mnie jedna rzecz.
Wiesz dlaczego? Wie, wiesz dlaczego tak powiedziałem?
Jedna rzecz mnie zastanawia. Czemu?
Bo ich wkręcę. Skoro oni próbują mnie wkręcić, to ja wkręcę ich.
Bez kitu?
No w sensie, czekaj.
Ty, ale słuchaj, bo...
Czekaj, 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 czekaj. Pójdę i powiem, że Karolinka, słyszałem, że jestem z tobą w ciąży od służącego. A ty powiesz, tak, to prawda. Ja ją zaciągnę do łóżka i zobaczymy jej reakcję.
I co, ona będzie myślała, że ona cię prankuje dalej, tak?
Ta ona będzie myślała, że mnie dalej prankuje, a ja ją zaciągnę do łóżka. Tylko musisz schować kamerę w mojej sypialni.
Dobra, okej.
Schowasz kamerę w mojej sypialni?
No dobra, a to ty ją tam zaprosisz, tak? Czy...
Wezmę ją na schody, pogadam z nią na schodach, ty nas miniesz, włożysz kamerę, zostawisz kamerę na szafce nocnej, ja ją zaciągnę do łóżka.
No. Mhm. Okej, dobra.
I powiem, że skoro no już się przespaliśmy, no to czemu tego nie zrobić drugi raz?
Ale to pewnie z gachę złapie.
Zobaczymy.
Dobra, lecimy. Zamykasz? Potrzeba ją schować?
Schowaj ją pod rzeczy, ja ją tutaj zwabię do pokoju.
Dobra.
Tylko schowaj tak, żeby nie było widać, czekaj.
Czekaj, czekaj.
Teraz powinno...
Jest git.
Czekaj, jest okej chyba.
Dobra, trzeba się tutaj ściągnąć, co?
Tak, ja idę po nią.
Idziesz po nią?
Ty musisz stąd się ulotnić jak najszybciej.
No to jest... Ja lecę, no. Na razie.
Dobra, to ja muszę ściągnąć maskę i zaczynamy zabawę. No chodź, Karolina, no musimy porozmawiać, tak? No chciałaś porozmawiać o tym.
No, słucham, słucham.
To zamknijmy drzwi, no może wiesz, żeby... Chciałaś mi coś powiedzieć, tak?
No, no tak jakby chyba wypadałoby.
A co to jest?
No, test ciążowy.
Test ciążowy? Ale że co?
Pozytywny.
Że nasz?
No tak, a kogo innego?
To znaczy, że co, że my spaliśmy ze sobą już wcześniej?
No, na to wychodzi.
Wychodzi na to, że spaliśmy ze sobą, tak? No mi się wydaje, że nie spaliśmy, no ale... Na pewno to jest mój test ciążowy, w sensie ze mną.
No tak, twój.
No to wiesz, no to skoro już spaliśmy ze sobą, to chyba nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, wiesz, jeszcze raz.
Eee, ale wiesz co, bo...
No co? Bo?
Bo wiesz, bo...
Bo, bo co?
Bo to miał być tylko prank, ale...
Tylko prank?
Tylko prank, ej!
Ale co?
To, to tylko prank!
No to prank czy nie prank?
No prank! To nieprawda!
No ale no to wiesz, no skoro nieprawda, no to może być prawda.
Ale no, to tylko prank i...
No ale no wiesz, no prank prankiem, ale coś stoi na przeszkodzie, żeby to zrobić.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Czemu zły pomysł?
A co jeśli Marek zaraz wejdzie albo...
No ale i tak już z nim nie jesteś przecież.
No, no niby nie, ale ja nigdy z nikim... Wiesz, ja jestem dziewicą i...
No to będzie pierwszy raz, co za problem.
Ale naprawdę, ja nie jestem pewna, czy, czy, czy to jest naprawdę dobry pomysł.
A, tam daj spokój.
To... to... Naprawdę było fajnie.
No też mi się podobało.
W ogóle tak ładnie pachniesz.
A to miał być prank, nie? Z tym, czy ja się naprawdę z tą przespałem? Bo już nie wiem. No teraz naprawdę się z tą przespałem, ale wcześniej?
No... No nie, to był prank.
Czyli to był wcześniej prank, tak?
No tak, oczywiście, że prank.
Ty, a jak teraz serio będziesz w ciąży?
To co teraz?
No to nic, no to wychowam, nie? No dobra, no nie przejmuj się.
Ale jesteśmy za młodzi na to.
No nie wiem, no, nic się nie stanie.
A więc sytuacja wygląda w następujący sposób. Ja siedziałem sobie na dole, robiłem tam swoje rzeczy i teraz dowiaduję się, że od jakiego czasu oni tam są?
Trzy godziny.
Że od trzech godzin oni coś tam robią.
Tam się mogło coś wydarzyć.
Mi totalnie przeleciał czas, bo siedziałem, byłem zajęty, tak?
No kozami się zajmowałeś.
Dobra, nie rób sobie jaj, serio.
Dobra. Chodź sprawdzimy, co oni tam robią, nie?
Siedziałem na komputerze.
U.
No ty mendo głupia.
U, grubo.
No co wy robicie? No co wy odwalacie?
Grubo.
No co?
No co ty robisz?
<laughs> No co, no?
Ale coś się stało?
No, no co, no i tak z nią nie jesteś, tak?
No co?
To zaopiekowałem się.
A to nie jest powód, że z nią śpisz, tak?
No dobra, nie atakuj mnie, spokojnie. Weź, idź już stąd, bo chcę powtórzyć, serio.
No weź, wyjdź stąd, tak?
No o co ci chodzi?
No jak ty się zachowujesz, człowieku?
No jak?
Śpisz z moją dziewczyną?
Jak to jak twoja dziewczyna? Już nie twoja dziewczyna.
No jeszcze kilka dni temu była moja, tak?
No ale już nie jest twoja, no to o co chodzi?
Marek, oni będą mieli dziecko.
No bo mówię, i tak mówiłeś, że będziemy mieli dziecko.
Co, macie bachora jeszcze?
No, mówiłeś, że ma, będziemy mieć bachora, no to będziemy mieć czy nie?
To macie czy nie?
No nie wiem.
Nie wiem.
A wy nie uważacie, że to jest trochę przegięcie? Że to wszystko dzieje się na moich oczach?
<laughs> Ale jakie przegięcie, no? <laughs> No jakie przegięcie?
Jezu, to jest...
No po prostu poniosło nas i tyle.
No to wszystko dzieje się na moich oczach, tak?
No ale daj spokój, no wiesz, no moja dziewczyna i w ogóle, nie? Nowa. No daj spokój, Marek.
Jesteś żałosny.
No to jest moja nowa dziewczyna.
Obydwoje jesteście siebie warci.
Ale, ale o co ci chodzi?
Debile.
O co ci chodzi?
Idioci. Skończeni idioci.
No ale no co, no Marek, no sami nie chciałeś, no sam mówili, że jest zła i słaba. No to co?
Cały czas mówię, że jestem okropna.
Mówiłem to tylko dla filmu.
Jak dla filmu, jak poza filmem też mówiłeś.
To była moja dziewczyna, wyobraź sobie.
Cały czas mówiłeś, że nie jestem.
No ale już nie jest. No dobra, Marek, wyjdź, bo serio.
Zrobić mu krzywdę?
Nie, no dobra, ty, no w sumie bez kitu mówiłeś, że ona jest niepotrzebna, że jest płaska i w ogóle.
Serio.
Mówię, że nie chcę z tobą.
Jakbym miał do ciebie wrócić, to w życiu bym tego nie zrobił.
Ale...
Takie obrzydzenie mnie już bierze do ciebie, że to masakra. Ten to tam pół biedy. Chociaż też jak frajer się zachował.
Ale co ja zrobiłem takiego, Marek?
Wiesz co, powinienem przestać się do ciebie odzywać po tym wszystkim.
Ty, a to nie jest przegięcie, wy jesteście w jego koszulkach. Co wy w ogóle robicie, ty?
Sześć miesięcy te koszulki robiłem, tak? Pół roku.
To nie jest przeginka?
Dobra, chodź, chodź. To jest obrzydliwe, co oni robią.
Dobra. Możecie sobie teraz to powtórzyć. Dobra, weź się pożegnaj z widzami, bo przeginka co tu się dzieje.
No ja tego nie mogę wrzucić, no bez przesady. Nie nagrywaj tego. No co ja wyjdę na jakiegoś debila, który miał taką laskę, która go zdradza teraz?
No, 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 no tak wyjdzie w sumie. Kamerzysta zabrał ci dziewczynę.
No bez jaj, no. Masz... Weź usuń te wszystkie pliki z tej kamery, nie?
Dobra, usunę wszystko.
Bo to jest serio, to, to jest przegięcie.
To co, nagrywam jutro kolejny film? I...
No będzie jeden dzień opóźnienia na kanale. No. Kurde, ale spodziewałeś się, że on z nią spał?
No, nie spodziewałem się, a tym bardziej się nie spodziewałem, że teraz wejdziemy, a oni tam będą, wiesz co robili.